Kochanie, nie widziałaś mojego szalika?
Szalika? Znowu idziesz na mecz?
Dobra, jest. Co się dziwisz? Przecież startuje nowy sezon.
Chyba nic się nie stanie, jak raz nie pójdziesz.
No nawet tak nie żartuj. A co jeśli raz nie pójdę? Nie. Nie mogę ryzykować. Widzimy się od razu po meczu. Ty też nie ryzykuj. Cała Warszawa kibicuje swoim.
Wspieranie koszykarzy Legii poprawia nastrój i eliminuje poczucie pustki. Aby przyjść na mecz, nie potrzebujesz recepty. Wystarczy zebrać grupę przyjaciół i kupić bilet na ebilet.pl. Brak twojego dopingu zagraża zwycięstwu ukochanej Legii.